No, witam wszystkich. Jak sami widzicie, nowy zbiorniczek dotarł. Jest to zbiorniczek z Diversy. Jak dla mnie w bardzo atrakcyjnej cenie go dostałem. Nowy, na gwarancji. Mnie kosztowało 150 parę złotych. Więc kto by nie skorzystał z takiej okazji, jeżeli towar jest jeszcze na dodatek nowy na gwarancji, to już w ogóle. Muszę przyznać, że bardzo ciekawy zestaw, chociaż może być, że się nie sprawdzi. Już jeden zbiornik z Diversy mam, jeżeli chodzi o akwarium, więc super. No, w komplecie mamy grzałeczkę. Jak dla mnie taka sobie. Najprostsze, jakie może być. Jakiś filterek. No i oczywiście parę dodatkowych dupereli, jak zwykła siateczka, termometr, który może mi się do niczego nie przydać. Oczywiście kochany Tropical dodaje jakieś gratisy. Jak dla mnie jedna z fajniejszych firm, jeżeli chodzi o jedzenie dla rybek. No i naprawdę przystępna cenowo. Jeżeli chodzi o samą pokrywę, to tutaj też jakiegoś szału nie ma, ale jak dla mnie to ten zestaw w tych pieniądzach, w jakich go kupiłem, prezentuje się bardzo fajnie. Na pewno będzie fajnym dodatkiem. Pomoże też mojemu bojownikowi, albo raczej naszemu bojownikowi lepiej i przyjemniej spędzać czas. No, sama konstrukcja bardzo prosta. Trochę jak dla mnie mały jest ten otwór do karmienia od góry, no ale akwarium nie jest duże. Zawsze można podnieść całą klapę, całą pokrywę i pokarmić, porobić coś w akwarium. O tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej!